Zbliża się rozpoczęcie roku szkolnego, będę musiał wstawać wcześniej, lecz nie do roboty. Chodzę w czwartki i w piątki, wstaję o szóstej do roboty. Chodzę sobie uchachany cały czas, chodzi ziomek uśmiechnięty i za to już karają, już podejrzenia mają, pytają czemu czerwone oczy mają. Ja nie wiem, grałem do późnej nocy, grałem w G T A, potem grałem na maszynach, bo kasa musi się zgadzać. Kręcę maszyną i siódemka wpada, wlatuje jackpot i wszystko się zgadza. Kręcę maszyną i cały bank tu rozpierdalam. Jestem Ksawix, lubię wypić, lubię zapalić, rozkminiam tekst, nagrywam muzykę na rozpoczęcie roku szkolnego, żeby był wajbik, ziom, krzyczę, ładza, zapodałem i tabletki czy wiadra, bongo preferuję to i to. Wszystko z tego, co wymieniłem, znów wbijam do szkoły i chodzę szerokimi korytarzami, na twarzy z szerokim uśmiechem. Żaden tam ze mnie pilny uczeń, raczej wieczny student. Minęły mi wesołe wakacje. Pierwszy miesiąc chodziłem do roboty i się nie opierdalałem. Przyszedł czas na wypłatę i tysiaka dostałem. Następny miesiąc urlop płatny, razem z tym zaliczony miałem sobie, odpoczywałem, relaksowałem, balowałem, dwie łapy rozkminiłem i tak wakacje umiliłem. Zbliża się szkoła i codziennie rano wstawanie i wkurwianie się co chwilę. Jedyne kiedy odpocznę, to jak będzie kurwa weekend.